Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon Go. I zanim przejdziemy do tak naprawdę głównej części odcinka, powiem Wam informacje, które wypłynęły już wczoraj wieczorem odnośnie nowych eventów. W najkrótszym miesiącu roku jest potężna ilość eventów, ale wszystko oczywiście w odpowiedniej dozie. Aha, chcę Wam przedstawić nowego kolegę, którego dzisiaj poznałem. Kłamię, poznałem go już wcześniej, ale wy poznacie go dzisiaj. To jest Rico. To jest Rico. Czy widać Rico? Rasa Pomeranian chyba, z tego co pamiętam. Bardzo się lubimy, ale miałem się tylko przywitać. <laughs> Jest przegenialny, nie? Dobra, tyle przyjemności. Mam dla Was informację odnośnie eventów. Pierwszy. Ocal Shadow Raikou od Giovanniego. Następne. Research Breakthrough na cały miesiąc luty. Kolejny Pokémon na rajdach tieru piątego. Sinnoh Celebration Event. Walentynki. Friendship Event oraz eksperymenty. Save Shadow Raikou from Giovanni. Oczywiście w tej chwili już dostępny jest w Polsce, jak i też na świecie, prawdopodobnie całym. Dostęp do questu nowego na Giovanniego, oczywiście który w tej chwili więzi um, Shadow Raikou. Oczywiście spodziewaliśmy się tego, bo będą tutaj kolejne Pokémony legendarne dla Giovanniego, te, które mieliśmy przez, cały, przez całą historię naszej rozgrywki w historii Pokemon Go. Więc w tej chwili będą tutaj nasze pieski, później będą, wiecie, Lugia i tak dalej, i tak dalej, i kolejno tak jak one występowały w naszej grze. Także w tej chwili mamy możliwość zawalczenia o Shadow Raikou. I pamiętajcie, Team Go Rocket nigdy nie odpoczywa. Także po raz kolejny będą atakować w kolejnych miesiącach kolejnymi legendami. Rico, nie rób tego tutaj. Zwariowany piesek. Kolejny Research Breakthrough na luty. Od pierwszego lutego, czyli od dzisiaj, od godziny dwudziestej drugiej do pierwszego marca. Czyli tak naprawdę dzisiaj muszę odebrać Research Breakthrough, bo nie będę mógł głosować na dzisiejszy Community Day. Nie, mogę głosować! Dzisiaj mam Research Breakthrough, to znaczy, że jeżeli dzisiaj zdobędę ostatnią pieczątkę, to w Pokemon Go to po dwudziestej drugiej będę mógł odebrać naszego, naszą nagrodę. A jak wiemy, głosowanie jest do północy, więc dzisiaj muszę głosować do dwóch godzin przed północą, zaraz po wprowadzeniu naszego nowego Pokemona, jakim jest tutaj Woobat. Oczywiście jest to Pokemon z generacji piątej i on ma właśnie tutaj swoją premierę przez Research Breakthrough. Do tej pory sądziliśmy, że będą takie roszady, czyli będzie legenda, będzie jakiś Pokemon na P V P, będzie legenda, P V P. Jak widzimy w tej chwili, mogą wprowadzić tutaj nowego Pokemona.
Do prezentacji. Po raz pierwszy, pierwszym Pokemonem, który był w Research Breakthrough, który był nowy, poza legendami, oczywiście był Shedinja. Dla tych osób, które nie są zaznajomione z Shedinją w Pokemon Go, to oczywiście ona była przez krótki czas, bodajże halloweenowy. Mogę się mylić i jeśli chodzi o używanie jej na buddy, są problemy. Shedinja w tym przypadku nie ma możliwości jej wykorzystywania podczas walk kompletnie. Ten Pokémon jest zablokowany na walki, dlatego też nie można go używać właśnie do zdobycia serduszka na walkach. Także jest to mega utrudnienie, jednak ja staram się w tej chwili wbić na Shedinji e, nasz, nasz medalik, jeśli chodzi o e, Best Buddy. Bo prawdopodobnie mało kto o tym myśli, a ja chcę zaprezentować Wam, jak to wygląda. Także ze Shedinja mam malutki problem, ale to był pierwszy Pokémon, który był zaprezentowany poza legendami w Research Breakthrough. A w tej chwili jest to woobat od dzisiaj, od godziny dwudziestej drugiej do pierwszego marca, do dwudziestej drugiej. I oczywiście on będzie prezentowany tutaj. Sam jestem ciekaw tak naprawdę, jakie będzie miał on tutaj, jaką będzie miał użyteczność, ale obstawiam, że jedynie co można z niego zrobić, to Pokemona na Great League. Tak obstawiam. On tutaj jest z powodu tego, że jest nasz, nasze wydarzenie związane z walentynkami, bo on ma oczywiście nosek y, złożony z serduszka, także walentynki jak się patrzy. Tornadus. Tornadus jest Pokemonem tutaj latającym, dokładnie latającym, więc elektryczne, lodowe i kamienne Pokemony warto przeciwko niemu używać. Nie używajcie walczących. Co innego, jeżeli używacie ataku walczącego na Pokemonie innego typu, ale to będzie nieefektywne, więc nie opłaca się. Także tutaj elektryczne, lodowe i kamienne. Definitywnie. I ten Pokémon będzie od czwartego, od czwartego lutego, czyli u nas od piątego lutego, od samego rana, do dwudziestego piątego lutego do dwudziestej drugiej. Także krócej, bo aktualnie widzę trzy tygodnie, a nie tak jak zwykle cztery. Sinnoh Celebration Event. Oczywiście w podziękowaniu za możliwość spotkania naszych Pokemonów w regionie Sinnoh, mamy możliwość tutaj z przyjemnością ogłosić Sinnoh Region Celebration Event. Startując od siódmego tutaj lutego od godziny ósmej rano do dziesiątego lutego do godziny dziesiątej po południu, czyli do dwudziestej drugiej e, lokalnego czasu. Czyli uwaga, jest to czas w Polsce, jak i też u każdego z nas na całym świecie. Lokalny czas, czyli jeżeli macie na zegarku dziesiątą, to jest dziesiąta naszego eventu.
Także piątek, siódmy luty, od ósmej rano do dziesiątego lutego do godziny, do godziny dwudziestej drugiej. I Pokemony oryginalnie spotkane w regionie Hoenn, sorry, Sinnoh, ma, będą na rajdach, na dziko, jak i też wszędzie pojawiać się częściej. I uwaga, z siódemek będzie możliwość spotkania takich Pokemonów jak Budew, Combee, Bronzor, Gible, Royu, Riolu, Hippopotas czy Mantyke. Specjalny research da nam możliwość tutaj odkrycia unikalnych Pokemonów wraz z kamieniami Sinnoh. Jeśli będziesz miał szczęście, będziesz miał możliwość spotkania zarówno shiny Riolu, jest kurde przepiękny, już widziałem go, jest przepiękny, Shino, Sinnoh Riolu, shiny Riolu oraz shiny Hippopotas. Tutaj już mniej atrakcyjny, ale mimo wszystko shiny, nie? Dwa shiny na jednym evencie, ekstra. I to jest siódmy luty. Jednak wracamy teraz do w historii o kilka dni. Eksperymenty. Pokémon Spotlight Hour. Pokazuje nam Pokemona, który jest zaskoczeniem. Czyli tak naprawdę mamy Pokemona, który będzie dla nas wyjątkowy. Prawdopodobnie w ten sposób będą mogli prezentować nam nowe Pokemony. Wiecie, przypuśćmy jakiś nowy, wyskoczy pyk i po prostu będzie tylko na Raid Hour przez chwileczkę, a później go wprowadzą na dziko i tak, i tak dalej po przypuśćmy dwóch tygodniach. Istnieje taka możliwość, ale fajnie, że takie coś wprowadzają, jakieś innowacje. Także Pokémon Spotlight, czyli coś w rodzaju, wiecie, nowa postać w grze i sprawdzamy, czy ma najlepsze movesety, najlepsze ataki, czy ładnie wygląda i tak dalej, i tak dalej. Taka wersja, powiedzmy, beta przed wprowadzeniem ogólnym, ale jak to zrobi Niantic, nie wiemy jeszcze. Także taki Pokémon Spotlight czwartego lutego. Także w dzień, kiedy będzie u nas premiera naszego Tornadusa, więc coś sądzę, że po prostu w ten dzień, kiedy <laughs> wejdzie nasz Tornadus, będzie Tornadus Hour. Ale wiecie, to może być różnie. Akurat to jest przed Tornadusem premierą, więc who knows? Może właśnie w ten sposób dadzą nam, dadzą nam Tornadusa szybciej. Kolejne! Mystery Bonus Hour. Misterny bonus. Dwa dni później po naszym Spotlight Hourze. Od szóstego tutaj lutego, w godzinach oczywiście Raid Hour, czyli te osiemnasta dziewiętnasta lokalnego czasu. Bonus. Powiedzmy, że nam dadzą, nie wiem, przez godzinę pięciokrotny Stardust, nie? Chociaż to jest niemożliwe, ale wiecie, warto marzyć, nie? Wracamy do aktualnych ceremonii, czyli ceremonia walentynkowa. Akurat się trafiło, że czternastego lutego jest piątek, więc idealnie na start eventu, gdzie każdy ma weekend. No nie wszyscy, niektórzy pracują, ale czternastego startuje event, uwaga, ósma rano. ósma rano do dziesiątej yy, czyli dwudziestej drugiej, siedemnastego lutego. I różowe Pokemony będą na rajdach, w jajkach, w Research Breakthrough. Czyli wszędzie, ale co się dzieje, co się dzieje, co się im stało z tymi godzinami, że teraz od ósmej lokalnego czasu. Ja jestem przychylny wobec tego. Piątki będę sobie robił wolne w pracy. <laughs> Oczywiście nie. W pracy wciąż zarabiam więcej niż na YouTubie w ciągu jednego dnia, więc sorry. Audino, nowy Pokémon, jak i też Alomomola. Czyli z generacji piątej dwa Pokémony będą zaprezentowane już w Pokemon Go akurat podczas tego eventu. Lure Module, ale zwykłe. Zwykłe Lure Module będą trwały przez sześć godzin. Przez sześć godzin! Także tutaj miasto będzie całe zalurowane, coś czuję. I będą nam crashowały aplikacje, ale mam nadzieję, że nam do tego czasu naprawią ten bajer z gymami, które znikają cudownie. Mam nadzieję. Dwa razy Candy za panie. Jeśli będziesz miał szczęście, teraz Shiny Happiny, czyli z jajka, i Shiny Chansey na dziko. Także te dwa Pokemony podczas tego eventu na dziko pierwsze shiny, w sensie, wiecie, ogólnie shiny prezentacja, taki spotlight. <laughs> I oczywiście celebrując dalej różowe Pokemony podczas Valentine's Day, uwaga, piętnastego, piętnastego lutego, między godziną tutaj lokalnego czasu, między czternastą a siedemnastą przez trzy godziny, Lickitung będzie na rajdach tieru czwartego. Wiecie co? Patrząc na to, wyczuwam tą samą sytuację, co była z Marowakiem. Marowak miał mieć Raid Day z unikalnym atakiem i tak się nie stało. Także coś czuję, że coś... Nie chcę krakać, ale miejcie tutaj na uwadze to, że miał być kiedyś alański Raid Day. W sensie, jeśli chodzi o alańskiego Marowaka. Body Slam, czyli wszystkie Pokémony normalne teraz dostają Body Slam, co jest grane. Oczywiście mamy możliwość otrzymania do pięciu Raid Passów darmowych za kręcenie Pokestopów, czyli wiecie, tak jak zawsze. Ehm, mamy Raid Pass darmowy na dzień, wykonujemy raid, ukończymy go, przekręcamy Pokestop na gymie, otrzymujemy kolejny Raid Pass. Nie można zachowywać tego sobie na później, tylko musimy na bieżąco je wykorzystywać. I tutaj celebrując miłość wśród przyjaciół, Special Friendship Weekend Event. Od piątku, od dwudziestego pierwszego lutego, od godziny ósmej. Kolejny event od ósmej. Od ósmej do dwudziestego czwartego lutego do godziny dwudziestej drugiej te ekskluzywne bonusy będą uwzględnione. Friendship level will increase faster, czyli tutaj oczywiście Prawdopodobnie jedna interakcja będzie nam dawała dwa, dwie interakcje dzienne, czyli jeden dzień, jedna interakcja będzie nam, będzie nam dawało dwa. Dwa razy candy za trady, połowę kosztu y, podczas trade'ów, czyli zamiast osiemdziesięciu czy tam chyba stu, sto jest Stardusta za normalnego Pokemona, więc będzie nam brało pięćdziesiąt. Ym, ilość giftów, które będziemy mogli dziennie otwierać, jest to czterdzieści, normalnie jest dwadzieścia. I oczywiście gifty, które będziemy mieć, przechow-, będziemy mogli przechowywać w trakcie tego eventu trzydniowego, będzie to oczywiście dwadzieścia. I tyle, jeśli chodzi o eventy w tym miesiącu. Oczywiście będę starał się tutaj na bieżąco o nich przypominać w ciągu dnia, yy, dokładniej w ciągu miesiąca, kiedy będą one oczywiście miały miejsce. To bo prawdopodobnie część z Was, jak i też ja sam, nie będę o nich pamiętał, tym bardziej o konkretnych dniach. Także będę starał się Wam przypominać o konkretnych eventach właśnie w tym czasie. A tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i widzimy się oczywiście przy pierwszym evencie. Dzisiaj będę starał się dla Was nagrać oczywiście pierwsze wstępne informacje odnośnie głosowania na naszego Community Day. Chociaż, kurde, to będzie na poniedziałek. Dobra, to tutaj oczywiście Minccino Day. Minccino Day wkrótce, jutro i głosowanie. Także kolejny odcinek będzie w poniedziałek. W poniedziałek. Trzymajcie się. Like, subskrypcja. Nie zapominajcie. To jest dla mnie bardzo ważne. Trzymajcie się. Heja!